Minęły ponad dwa tygodnie od zebrania wymaganej liczby podpisów pod petycją Stop Killing Games i chociaż chciałoby się odtrąbić sukces, to nie tak szybko. Niestety procesy legislacyjne Unii Europejskiej nie działają aż tak sprawnie, a w międzyczasie rozpoczęła się już korporacyjna kontrofensywa. Ale od początku, dla tych, którzy nie wiedzą, jak to się wszystko zaczęło. Stop Killing Video Games to jest oddolna, społeczna inicjatywa mająca za zadanie wymusić na twórcach gier, aby ci, jeżeli zamierzają w przyszłości zaprzestać wspierania jakiejś sprzedawanej przez siebie gry, mieli obowiązek przedstawienia planu na koniec życia tego tytułu, a najlepiej też oddania graczom możliwości samodzielnego zadbania o produkcję w momencie, kiedy wydawca stwierdzi, że nie będzie już dłużej wykładał pieniędzy na utrzymanie danego tytułu, na przykład multiplayerowego. Dlaczego mówię na przykład multiplayerowego? Ano dlatego, że w dobie dzisiejszej dystrybucji cyfrowej bardzo często również gry single player wymagają stałego podłączenia do internetu, bez którego nie możemy gry odpalić albo nie możemy w nią grać. I w takiej sytuacji nie tylko brak połączenia z internetem u nas może uniemożliwić nam włączenie gry, ale również na przykład wyłączenie serwerów przez dewelopera. I właśnie takim punktem zapalnym do powstania tej akcji było wyłączenie serwerów do gry wyścigowej The Crew, bo wraz z zamknięciem serwerów gracze całkowicie utracili dostęp do swojej gry. Ale chociaż The Crew było tytułem, który przegiął pałę goryczy, nie znaczy to, że inne gry były wolne od tego problemu, bo na przykład pecetowe wydanie Dark Souls trzy przez kilka miesięcy miało wyłączone serwery do gry w multi, a finalnie poskutkowało tym, że gracze, którzy zapłacili pełną cenę za pełny produkt, zostali po prostu pozbawieni części jego funkcjonalności. Petycja Stop Killing Games na początku swojego istnienia nie budziła aż tak dużego zainteresowania, do momentu, aż w jej temacie postanowił wypowiedzieć się streamer i właściciel małego studia Pirate Software. Postanowił on wykorzystać sto procent swoich możliwości intelektualnych, przeanalizować tę petycję i merytorycznie wypunktować wszystkie jej błędy. Nie no, żartuję, po prostu zaczął pierdolić bzdury na ten temat. Ale przez to, że przedstawił się jako osoba związana z game devem, to w oczach postronnych graczy, którzy jeszcze w tamtym momencie mogli nie mieć wyrobionego zdania na temat tej inicjatywy, mógł wyglądać na pewnego rodzaju autorytet, na gościa, który zna się bardziej niż ty i bardziej niż ja. Całe szczęście po nim na temat inicjatywy wypowiedzieli się też inni twórcy, na przykład Asmongold i PewDiePie, pozytywnie, co poskutkowało gigantycznym wzrostem zainteresowania tą petycją i trzeba przyznać, że z pewnością przyczyniło się nie tylko do tego, że liczba wymaganych podpisów została zebrana w terminie, ale też przekroczona. Oczywiście to wszystko jeszcze nie oznacza sukcesu, ale do tego sobie dojdziemy za chwilę, bo w tamtym momencie, kiedy gracze w przeciwieństwie do The Pirate Software zainteresowali się tematem i faktyczną treścią tej petycji, to zorientowali się, że Pirate Software to chyba nie był zwykły gość związany z game devem, który krytycznie przeanalizował postulaty tej inicjatywy, a raczej gościem, który po prostu stanął w jednym szeregu z korporacjami i broniąc ich interesu starał się zniechęcić ludzi do podejmowania jakiegokolwiek działania, ale w momencie, kiedy zorientował się, że jednak jego postępowanie nie do końca spodobało się graczom, to nagle postanowił odwrócić kota ogonem i przyznać, że to on jest w tym wszystkim ofiarą. Ponieważ jak zawsze w sytuacjach, kiedy korporacjom i ich sojusznikom coś się nie układa, to przecież winni nie są oni, tylko winni jesteśmy my. No ale podpisów udało się zebrać już milion trzysta tysięcy i chociaż fajnie byłoby móc pomyśleć, że jest, wygraliśmy, udało się, to aż Parlament Europejski weźmie tę petycję pod uwagę, musi minąć jeszcze trochę czasu, między innymi musi być spełniony warunek zweryfikowania, czy wszystkie podpisy zostały zebrane legalnie, czyli czy na przykład pochodzą od faktycznie istniejących osób. A w międzyczasie do kontrataku ruszyły korporacje. Stowarzyszenie Video Games Europe postanowiło wydać swój statement na temat naszej, graczy, niesubordynacji, w którym to zapragnęli wyjaśnić nam, że nie mamy racji. I powiem wam szczerze, że mnie ich tłumaczenie urzekło. Mówią w nim na przykład, że decyzja o zaprzestaniu dalszego wspierania gry nigdy nie jest łatwa, ale kiedy to się dzieje, to dbają o to, żeby gracze dostali uczciwe wyjaśnienie, że tak się stało. Czyli wiecie, może zabiorą ci to, co od nich kupiłeś, ale przynajmniej cię o tym poinformują. Twierdzą tutaj też, że w przeciwieństwie do książki lub filmu, online'owa gra wideo nie jest statyczna, tylko podlega ciągłym zmianom. I ja zastanawiam się, o jakie dokładnie zmiany im tutaj chodzi, bo jakoś wydaje mi się, że bardziej niż na przykład o dodawanie nowej zawartości, chodzi im tutaj o wypuszczanie do sklepu niedokończonych tytułów i dopiero później przygotowywanie do nich łatek i patchy, które mają ten produkt zdalnie przez internet naprawić, już po tym, jak go kupiliście. No ale w momencie, kiedy stwierdzą, że już im się nie chce inwestować w to pieniędzy, za mało zarobili na tym, za mało im daliście, no to chcą mieć prawo do tego, żeby wam po prostu dostęp do tej gry zablokować. No i pojawia się tutaj też mój ulubiony argument o tym, że nawet jeżeli grę kupiłeś, to wcale nie znaczy, że ją posiadasz. Ty jedynie dajesz korporacji swoje pieniądze, ale grę w dalszym ciągu oni posiadają, więc w dalszym ciągu oni decydują, czy możesz z niej korzystać, czy nie. I wiecie, tu nie zrozumcie mnie źle. Istnieją serwisy subskrypcyjne, istnieją abonamenty, które płacimy za jakieś usługi i na przykład za takiego Netflixa Płacisz, kiedy z niego korzystasz, ale firma ma prawo zwinąć się z rynku i wtedy już nie będzie świadczyć tej usługi. Tyle że problem pojawia się w momencie, kiedy korporacje dla swojej wygody łączą sobie dwa światy. Zapłacenie za jakiś produkt, który posiadasz, przy jednoczesnym traktowaniu go jak usługa, z której korzystasz i której świadczenia mogą nagle zaprzestać. Ale słuchajcie, nam się może wydawać, że oni to robią nam na złość, że oni robią to przeciwko nam, a tak naprawdę z tego oświadczenia wynika, że mylimy się. Oni zabierają nam te gry, dbając o nasze bezpieczeństwo. Ponieważ gdyby sukces tej petycji zobligował twórców do tego, żeby w momencie, kiedy chcą już przestać wspierać swoją grę online, musieli udostępnić graczom narzędzia po to, aby oni sami na własną rękę dalej podtrzymywali ją przy życiu, to wtedy mogłyby na te niezależne serwery nastąpić ataki hakerskie. A całe szczęście teraz, kiedy korporacje mają władzę nad wszystkimi grami, ale też nad konsolami, które posiadamy, to nie ma takich ataków i nie ma na przykład wypływu danych klientów danej gry albo usługi. No ale Video Game Europe tłumaczy nam, że nie tylko o bezpieczeństwo graczy dba, ale też o stabilność zatrudnienia swoich pracowników. Jeżeli ci będą musieli dłużej utrzymywać grę, albo po zamknięciu serwerów umożliwić graczom utrzymywanie gry, to wtedy z jakiegoś powodu musieliby zacząć zwalniać pracowników. Całe szczęście teraz się to nie dzieje. Ale słuchajcie, bo co ważne, udostępnienie graczom możliwości tworzenia prywatnych serwerów mogłoby się negatywnie odbić na reputacji twórców gier. I nie wiem, czy ktoś im to w końcu powie, ale mi się wydaje, że bardziej negatywnie na ich reputację wpływają ich obecne ruchy, na przykład walka z graczami. Oczywiście zasłaniają się tutaj też systemem PEGI, czyli wycierają sobie mordę nieletnimi i małoletnimi, tak jakby ta bezgraniczna władza korporacji nad grami, które kupujemy, miała w jakiś sposób w grach online chronić najmłodszych przed nieodpowiednimi treściami. I takie bajki to ja nie wiem, komu oni mogą wciskać, chyba tylko osobom, które nigdy w okolicach dwa tysiące czternastego roku nie grały w Call of Duty Modern Warfare po sieci. W dalszej części oświadczenia tłumaczą się, jak to oni bohatersko dbają o zachowanie historii gamingu poprzez przekazywanie gier, na przykład zajmujących się historią gier muzeom. Zastanawiam się, czy nie prostsze, a przede wszystkim tańsze byłoby zamiast graczom gry zabierać i potem jakieś kopie przekazywać do muzeów, to po prostu graczom zostawić te gry w spokoju. No ale co ja tam się znam. Ale chyba tak naprawdę w całym tym dokumencie jest tylko jedno sensowne zdanie, które faktycznie zdradza intencje korporacji i jest to fragment, w którym przyznają się, że wspieranie gier po prostu ich kosztuje pieniądze. A pieniądze to oni lubią od nas przyjmować, a nie później wydawać je na dalsze utrzymywanie gier dla roszczeniowych graczy, którzy to by chcieli sobie grać w tytuł, który zakupili. Nie zapomnijcie w komentarzu zostawić waszych przemyśleń, ale to jeszcze nie koniec ruchów Video Games Europe, ponieważ w Polsce funkcjonuje ich Lokalny odłam Video Games Poland i może zastanawia was, jakie oni mają zdanie na ten temat. No więc redakcja portalu gry wideo kropka p l wystosowała do nich zapytanie, a odpowiedź, jaką uzyskali, brzmi następująco.
Ja mogę powiedzieć coś na ten temat, że po prostu ja na ten temat nic za bardzo nie mogę powiedzieć.
Czyli innymi słowy, popierają jebanie graczy na hajs. No a jakbyście się zastanawiali dlaczego, to może dlatego, że w zarządzie zasiadają na przykład osoby związane z Xboxem, Sony albo Bandai Namco. No ale dobra, ruchy obozu korporacyjnego sobie omówiliśmy, co w międzyczasie dzieje się w przeciwnym obozie, czyli w obozie zwolenników inicjatywy Stop Killing Games. Chyba na razie najważniejszą informacją jest to, że mimo iż, jak wspomniałem, procedowanie tego dokumentu będzie jeszcze trochę trwać, to już wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego z Rumunii publicznie poparł i podpisał petycję Stop Killing Games. No i stanowczo podkreślił, że gra, jeżeli jest raz sprzedana, to powinna do klienta należeć, a nie do firmy, która już ją sprzedała. Wśród youtuberów gamingowych również ciężko znaleźć głosy krytyczne wobec tej inicjatywy i w zasadzie mój feed na YouTubie jest zaspamiony pozytywnymi treściami dotyczącymi inicjatywy Stop Killing Games, ale niestety nie wszystkie pozornie pozytywne głosy robią faktycznie dobry P R tej inicjatywie i chciałbym was przestrzec tutaj przed fatalnym materiałem Energika, który jak mniemam nie powstał w złej intencji, ale przez ilość niezrozumienia tej idei i zbudowanych na tej podstawie błędnych wniosków materiał brzmi tak, jakby on jednak bronił deweloperów, a mówię o tym dlatego, że wciąż konieczne jest dalsze zbieranie podpisów, żeby zapewnić sobie, że po ewentualnym zweryfikowaniu prawdziwości i legalności wszystkich dotąd zebranych podpisów inicjatywa dalej będzie miała ten minimalny próg głosów, a jeżeli jakieś osoby nie do końca zainteresowane tematem albo nie mające jeszcze swojego zdania natrafią na taki materiał, to niestety na jego podstawie mogą wyrobić sobie błędną opinię, bo takim argumentem, który faktycznie dla osoby niezaznajomionej z tematem może brzmieć sensownie, to jest obawa o to, że potencjalne wejście takich przepisów w życie nałożyłoby na deweloperów wymóg ożywienia nieżywych już gier. I teraz jak to? Wejdą takie przepisy i co ci biedni twórcy mają zrobić? Zasięgnąć do archiwów gier, które nie działają już od dwudziestu lat i nagle ożywić ich serwery?
A skądże, proszę pana?
Taka interpretacja jest w stu procentach błędna, ponieważ prawo nie działa wstecz, a potencjalne wejście w życie przepisów bazujących na tej petycji miałoby nałożyć na twórców obowiązek przedstawienia planów twórców na end of life gry wydawanej w przyszłości, po wejściu przepisów w życie. Dlatego gorąco zachęcam was do tego, żebyście samodzielnie zapoznali się z treścią tej petycji i samodzielnie w oparciu o swoje przekonania, swoje obserwacje dotyczące rynku growego podjęli własną decyzję. Ja oczywiście podpisałem, jazda z nimi. Nie zapomnijcie w komentarzach podzielić się waszą opinią i widzimy się w kolejnych filmach, a po drodze w niedzielę o osiemnastej na Twitchu stream. Gramy sobie właśnie w Dark Souls trzy. Na razie.